Hej, witam na kanale Kaczystan. Dzisiaj po raz drugi na tym kanale zajmiemy się naszym nowym świętym, Stefanem Wyszyńskim. Zapraszam. Należałoby się zastanowić, dlaczego Stefan Wyszyński został świętym. Odpowiedź jest bardzo prosta. Bardzo, ale to bardzo zasłużył się Kościołowi katolickiemu. Kościołowi i Watykanowi, nie Polsce. Proszę sobie wyobrazić, że to on doprowadził do przekazania Kościołowi we wszystkich, powtarzam, we wszystkich miejscowościach w Polsce gruntów i okazałych obiektów w centrum miast. Zostały one przeznaczone na kościoły, na siedziby biskupie, na parafie i różne inne obiekty religijne, oczywiście związane z jedną słuszną religią katolicką. Należy pamiętać, że biskupem obwołał go współpracujący z hitlerowcami papież Pius dwunasty. Sam Wyszyński, jak już wcześniej mówiliśmy w materiale o nim, wychwalał Hitlera i nazistów. Był zatwardziałym antysemitą, a po wojnie współpracował z tajnymi służbami. Kardynał posiadał prawie dziesięciotysięczną armię zarejestrowanych tajnych współpracowników. Nie możemy zapomnieć również o tym, że to właśnie Wyszyński przy pomocy milicji obywatelskiej siłą przejmował kościoły innych wyznań, nawet podczas mszy. Wyszyński to człowiek, o którym trudno powiedzieć cokolwiek dobrego. Ani o jego boskości, ani o człowieku, ani o męczeństwie. Przecież wiadomo, jakie były warunki w jego tak zwanym więzieniu podczas internowania. Jeśli nie wiecie tego, zapraszam do filmu o Wyszyńskim. Link jest na dole w opisie. Zobaczycie, w jakich luksusach opływał podczas aresztu, tak zwanego aresztu. Również wsparcie dla Solidarności, kiedy to apelował pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku o zakończenie strajków i powrót robotników do pracy. Taki właśnie był święty Stefan Wyszyński. Ale jedno jest pewne, był on bohaterem Watykanu, nawet prymasem tysiąclecia. Ale tylko Watykanu. Nie był w żadnym względzie bohaterem Polski. A zanim przejdziemy do podsumowania, proszę polubcie ten filmik, subskrybujcie mój kanał. Razem możemy przeciwstawić się episkopackiej Polsce. Nie zapomnijcie również, że mamy konto na Twitterze. Zapraszam wszystkich. Aż dziw bierze, że dwa dni temu uroczystości związane z wyświęceniem Faszysty i kolaboranta Wyszyńskiego transmitowane były przez niemal wszystkie telewizje i stacje radiowe. I o ile potrafię zrozumieć Czarnka, bo jest z PiSu i jest zakutym łbem, o tyle przedstawiciele opozycji rozczarowali mnie bardzo, na przykład Michał Szczerba czy Władysław Kosiniak-Kamysz, którzy gloryfikowali Stefana Wyszyńskiego. A gdy ktoś zwrócił uwagę Michałowi Szczerbie na temat zachowania Wyszyńskiego, jego kolaboracji oraz faszystowskich poglądów, Michał Szczerba zachował się dokładnie tak, jak przedstawiciele Kościoła katolickiego względem pedofilów w sutannach. Czyli odwrócił wzrok i udaje, że nie widzi tego złego, co Wyszyński uczynił. Wydawałoby się, że inteligentny facet, a jednak w imię zabobonów, w imię wiary potrafi odwrócić wzrok od prawdy i wyznawać tylko urojenia. To jest straszne. To oznacza, że po PiS nie ma alternatywy. Platforma czy P S L nie będą w stanie, nie to, że nie będą w stanie, nie będą chciały zdjąć jarzma Watykanu z Polski. I niestety dalej będziemy płacić watykańskiemu okupantowi. A Kościół, przedstawiciele tej instytucji śmieją się nam, Polakom, w twarz. Chociażby w ten sposób, że w uroczystościach beatyfikacji faszysty Wyszyńskiego wzięli udział hierarchowie, których Watykan ukarał za krycie pedofilii. Obecny był tam Flaszka Głódź, nie tylko karany za krycie pedofilii, ale również wybrany sołtysem, gdzie nie powinien łączyć tych dwóch funkcji bycia księdzem, arcybiskupem i sołtysem. Ale oczywiście im wszystko wolno, ponieważ ciemny naród, jak powiedział Tokulski, wszystko kupi. I z tą złotą myślą zostawię Państwa na dzisiaj. Poproszę o polubienie tego filmu, udostępnianie gdzie się da, subskrypcję kanału i zapraszam na nasze konto na Twitterze.